Dobra, wystarczy może być.
Dobra. A nie będzie iskry widać.
Będzie. Zaraz. Ej, jak tu, gdzie tu nogi postawić?
Już, nagrywa to?
Tylko kurwa wolno, jak mówię wolno, to wolno. Tylko mów kiedy zakręt, bo ale zwolnij, kurwa! Stój! Dawaj! Ja pierdolę! Ej! Ej, Oriel! Dobra.
Ja nie kurwa profesjonalistę teraz. Kto jechał?
Ja!
Kto kierował? Ja kierowałem, ja oczywiście nie, dziękuję, dziękuję. Za oklaski nie ma za co, dziękuję.
Nie ma za co. Dobra, jedziemy na chatę. Wyłącz, wyłącz.